Witam Państwa. Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Ami Games, witam Was w na moim kanale. Dzisiaj jest inny odcinek, bo z Among Us znowu z Simonsem.
Siemandero! Ostatnio mnie nie było trochę słychać, ale chyba tak.
Gramy w Among Us mm, na nowej mapie Arship. To jest, moje, to jest pierwsza moja reakcja na mapę Arship.
No.
Jeszcze nigdzie nie patrzyłam. Nie grałam na niej.
Ja, ja, ona jest bardzo wielka, ja ci mówię, że grałem, nie? Jest strasznie.
Jestem ciekawa. A więc co? Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem oraz wpadania na Discorda.
O, macie w linku.
Link w opisie.
Dobrze, my chyba zrobimy cięcie i poczekamy na ludzi.
Czekaj. A właśnie. Jaki ma być przycisk subskrypcji?
Szary! Szary lepszy, moim zdaniem.
Szary, no.
Co wolisz? Czerwony czy szary? Ja wolę szary.
Szary.
Szary!
Szary ma być przycisk.
No właśnie.
A więc co?
Bo chyba brakuje jednego suba do sześćdziesięciu subów, ale nie jestem pewien.
No. Lecimy po sto subskrypcji. Moje marzenie. Dzięki wam się to uda. Na sto subskrypcji będzie live'ik.
Mm.
Będzie live'ik. Nie wiem czy...
Patrz, u, u, uga, buga, coś na pewno nie mamuta.
Dobra. No to czekam, aż więcej osób dołączy. Widzimy się zaraz.
Dobra, start.
Dobra, a więc jesteśmy już i lecimy dalej.
Czekaliśmy chyba z miliard lat. Czekaj. Musisz wyjść.
Czekanie.
Musisz wyjść chyba. Wiesz, musisz wyjść z Amonga i ten.
Mm-mm. Czeka mnie.
O, masz. O nie, mam. Nadal czarnego.
Uuu. Czekaj, tego?
No. O!
Uuu. To jest moja pierwsza reakcja na tę mapę. Gdzie ja mam jakieś taski?
Dobra. Cargo Bay.
Gdzie są taski? Ja mam w...
Dobra, chodź.
Warehouse. Ja, to jest, to jest mapy, to jest jakiś save! Wow!
No, tu jest task w tym sejfie.
Moja pierwsza reakcja na mapie.
On jest
Dobra, idziemy. Tutaj są jakieś kable.
Chodź, są kible, możecie otwierać.
Wow!
Idź się wystrać.
Ej!
O! Mam taskę tu. Jaki?
O! Kupę sobie.
Muszę, serio, muszę, przy, muszę przyciśnić kibel.
Kupę sobie. Strzelę na iks d D.
Patrz. Przyciśnić kibel.
iks D.
Jak to się robi? Klikasz?
Wow, tutaj jest ten jakiś, tutaj jest jakaś biblioteka.
Nie mogę zrobić tego taska, nie umiem. Co się robi? A, Amerykański.
Ale tutaj jest fajny ten.
Hmm?
What the fuck, co?
On jest wkurzony.
Co?
Ła, czekaj, napiszę.
Przecież teraz nie da się nawet bronić.
Yy, czekaj, gdzie to system?
Nie, no nie wiem. Dobra, nie wiem. What? Teraz Among Us się tak zmienił.
Głosuję na niego.
Teraz jest głupi Among Us. Mi się nie podoba.
No powinien normalnie czytać.
Że normalnie można pisać, bo to jest głupie.
Na komputerach można normalnie pisać.
Um, mamy na telefonie niestety.
Mm, już jesteś.
<laughs> No ja mam komputer. Mów za siebie.
Hmm.
Saurus. Saurus Star. Bo...
Głosuj, typie. Będzie...
Mi się wydaje, że to jest ten żółty. No bo ten nie głosuje.
Wywalamy typa. iks de.
M P T test.
Wywalamy typa.
M P T test. Jakieś...
Patrz, jaka jest animacja nowa.
Ale ja to animację widziałam.
Aha.
Ale fajny dźwięk jest.
No, to jest nawiązanie do Henry Stickmana, bo...
Wiem.
Rick.
Mm, Brick. Okej.
Elo.
Patrzymy, co to jest. O, koparka tu jest!
No, dokładnie.
Węgiel. To jest jakaś kopalnia węgla.
Węg, Śląsk, węgiel. O, patrz, chodź za mną.
Węgiel?
Chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Węgiel? Węgiel? Chwilę, bo ja tutaj zwiedzam na początku.
O, gdzie tu, tu można po drabinie chodzić.
Żółty. Jak, nie, jak zginę, to żółty. Tutaj mam taska z baranimi.
Hmm.
Wow.
Dobra, jestem w... Jaką?
Ja jestem w...
Dobra, idę na kładkę.
Co?
Ej, przegraliśmy to chyba.
Wygraliśmy. Kto był?
Wy play again. Nie wiem właśnie.
Nie wiem. Jeszcze jedna rundka zagramy.
Znaczy w sumie mnie stać, bo sobie kupiłem skinka. <laughs> Nie wiem, kto zauważył. <laughs> I mam inny nick, bo się nie da ustawić.
No.
<laughs> Super.
Simons.
Się nie da ustawić nicku. Trzeba własnoręcznie.
Dobra.
Dawaj.
Big Room. Lodian.
Start.
M P T test. M P T.
Startujemy! Uuu! E, łapy w górę!
Mondem. Łapy w górę. Oczywiście. Nie wychodź. Hmm. Ups.
Czarno. Sama szybciej zbudowany.
Nie, po prostu main hall.
O, dobra, mam.
Main hall. O, tutaj mam jakieś z ręcznikami.
Mm, jaki engine room? Mm. <laughs> Gdzie jesteś? Ej, co? Przegrałem?
Wygraliśmy już.
Nie, nie byłem tu.
Co to ma być za rundki? No ja nie mogę.
Będziemy chyba robili tutaj pięć rundek w jednej grze.
No jak tak to będzie wyglądało? To się nie dziwię.
A to będzie tak...
O.
Trzy, dwa, jeden, łapy w górę.
Tak.
Zostawić się oczywiście pod tym filmikiem.
Simons, jak ty wychodzisz z Among Us i wchodzisz, to dlatego ci się tak długo ładuje.
Nie, bo mam czarny ekran.
No ja też mam czarny ekran, no co ja poradzę? Dobra, jestem ciekawa, kto to jest.
Lekko.
Simons, o tu jest jakaś kuchnia. Co ty tak się przedstawisz, że ty jesteś?
Nie! No co, co przecież sam się dzieje? Znaczy, masz coś do mnie?
Nie, ty jesteś.
Nie, no skąd?
Dobra. Ej, nie!
Weź broń mnie zaszczel w takim razie.
No to jeszcze idę wykonfidencić, bo myślę, że jesteś, bo tak nagle przestałeś się odzywać.
Kill, kill! Znaczy nie, nie, nie.
Co, kill?
Ej, zbagowałem się!
Nie! Nie!
Zbagowałem się!
Idę, idę cię wydać.
Pom- Dobra, wydaj mnie proszę, ale się zbagowałem na drabinie.
Idę cię wydać.
Dobra.
Mam... Tu! A ja, ja cię... Ja, ja nie wiem.
Ja się zbagowałem na drabinie.
Dobra, to ty jesteś.
Pomocy! Halo! Zbagowałem się! Pomocy! Stoi. Ej, bo ja się zbagowałem!
Serio?
Halo, patrz! Zbagowałem się.
O Boże, dobra.
Boże, zbagowałem się na drabinie.
A więc co, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka tym pięknym akcentem ginięcia.
On był dziwny. On był bardzo dziwny.
Wywalenia mnie, nie wiem co się stało. Mapa arship. Małe lagi są.
Jak oceniasz?
Oceniam od jeden do dziesięciu, to tak, takie siedem, osiem albo dziewięć.
Ja bym ocenił może.
Takie o.
Ja mam osiem i pół. No.
Eee, są lagi. To pewne, że są lagi.
No, są, są.
Eee, rozumiem, że mogą być lagi, bo nowa mapa i takie tam.
Oni robili ją pięć miesięcy.
O, ja tam nie wiem, dawno nie grałam. No to co? Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się już nie wiem kiedy.
No.
A, no i jeszcze zapomniałam. Przepraszam, że nie było odcinków. To też przepraszam za to, że nie było odcinków, ale trzy tygodnie nawet chyba.
Hmm. Dwa tygodnie. No. O Boże, Boże.
Ach, po prostu były sprawdziane, miałam i tam inne. Wiecie, takie szkoła. A więc co, dziękuję za oglądanie. Widzimy się już jutro w następnym.
Musisz zrobić daily po prostu chyba.
Będzie daily przez tydzień oczywiście.
Może z czegoś wybierz serię. Call of Duty, Minecraft czy Among Us? Z czego? Z czego?
Mm, Call of Duty albo Minecraft.
Ej, dostałem disconnected. Wywaliło mnie.
Dobra, to co, dziękuję. Zostawcie subika, łapeczkę. Widzimy się już jutro. Bye! Boże, weźcie wyłącz.